Znajoma Rosjanka nad kieliszkiem twierdzi, że poeta poetą staje się po śmierci. Śmierć samobójcza pasuje poecie, mówi, pokazując Jesienina zdjęcie po zdjęciu z pętli. Ale twarz poety, jak każda twarz martwa, wygląda niestety. Śmierć jakakolwiek to zrządzenie boskie. Ale w Związku Radzieckim pismem wielbić Rosję to w latach dwudziestych igranie ze zgonem. Gdy płomienie nadziei stawały się płonne, najcichsze słowo mogło zrodzić zemstę, a sam fakt życia stawał się przestępstwem. Więc przypuszczenie myśl nieufną biesi, może Jesienin sam się nie powiesił? Nim sakwojaż na paski pociął miast powroza, ręką, potem białą, jak rosyjska brzoza, nim sprawdził, czy wytrzyma ciężar tak ogromny decyzji, mówią, że już był nieprzytomny. Skąd rany na twarzy, jakby pisał czołem, schylonym po śmierci nad odległym stołem? Skąd ślady na ciele po pobiciu sine, jakby miał się bronić przed swym własnym czynem? Ktoś musiał mu pomóc w przejściu w nieśmiertelność, w zamian za nieobecność w tym, czym jest codzienność. Lecz znajoma Rosjanka macha na to ręką. Zbrodnia dla niej zwykłością, samobójstwo męką. Dać się zabić to klęska, słabość i pokora. W samobójstwie poety czyn i metafora. Więc szepce, mój gołubczyk, tyś moim Sergiuszkiem. I wisi Jesienin, wisi nad jej łóżkiem.